Siemaneczko, już sekundka, tylko się zaloguję. Dobra, tylko jeszcze kod muszę wklepać, bo wiecie, mam dwuetapówkę na telefonie. Dobra, także możemy przejść do odcinka. Siemaneczko wszystkim, witam Was po tej krótkiej scence, która przedstawiała uwierzytelnianie dwuskładnikowe. Czemu zrobiłem tą scenkę? Ponieważ zdaję sobie sprawę, że część z Was może mieć już to włączone, ale nie do końca wiedzieć, co to jest, albo nie wiedzieć, jak to działa. Dlatego dzisiaj właśnie chciałbym od początku do końca wytłumaczyć uwierzytelnianie dwuskładnikowe bądź też dwuetapowe, bo różnie jest to nazywane, pokazać, jak to działa, przedstawić za oraz przeciw temu rozwiązaniu. No i ponadto jeszcze dla osób, które wiedzą, co to jest, które nie potrzebują dodatkowych szkoleń czy wyjaśnień, pokażę na koniec jedno urządzenie, które sprawi, że nasze logowanie będzie jeszcze bezpieczniejsze. Tak, to urządzenie jest płatne, aczkolwiek zapewni nam obecnie chyba najwyższy poziom bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o nasze konta. Także jeżeli jesteś tym zainteresowany, to zapraszam do oglądania, ale. Standardowo jeszcze możecie zostawić tutaj suba na tym kanale. No i co? Jak już zrobiliście to, to zapraszam do oglądania. Ogólnie jeszcze tutaj słowem wstępu. Jeżeli myślisz sobie, że kurczę, mam skomplikowane hasło, zmieniałem je niedawno, nie wchodzę po jakichś dziwnych stronach, nie podaję tam haseł, nigdzie go nie zapisywałem, także jestem bezpieczny. Ten odcinek nie jest dla mnie. No nie do końca. Niestety coraz bardziej powszechne są wycieki danych użytkowników. No i to nie jest z naszej winy, a raczej ze strony winy portalu. I to nie jest tak, że to się zdarza najmniejszym portalom, jakimś lokalnym sklepom. Giganty też czasami mają taki problem, ponieważ będzie jakaś nowa dziura w bezpieczeństwie czy cokolwiek. I uwierzcie mi, jeżeli wasze hasło raz wyciekło do internetu, no to krążyć tam będzie jeszcze przez długie lata. Także serio, lepiej posłuchać tego, zabezpieczyć się odpowiednio, aniżeli później się martwić, że ktoś nam zabrał konto i kombinować. Raz miałem osobiście taką sytuację, że ktoś mi się włamał na mojego Netflixa. Na szczęście miałem powiadomienia na telefonie i dowiedziałem się, że po prostu zostało zmienione hasło, został zmieniony mail, a logowanie było bodajże z Ameryki Łacińskiej. Na szczęście zadzwoniłem na infolinię, podałem mojego oryginalnego maila, mój numer telefonu, kilka jeszcze innych informacji, zweryfikowali i oddali mi moje konto. Także wiecie, potraktujcie tą historię jako taką przestrogę. Jeżeli chodzi o samo uwierzytelnianie dwuskładnikowe, najprościej mówiąc, jest to po prostu dodatkowy krok, który ma na celu zweryfikowanie, czy użytkownik, który się loguje, jest tym, za kogo się podaje. Może to brzmi trochę skomplikowanie, ale zobaczcie. Loguję się na przykład na Facebooka, jeden z największych portali społecznościowych, którego używają tutaj użytkownicy w Polsce. Podaję swojego maila i podaję swoje hasło. No, teoretycznie kiedyś by to starczyło, żeby sprawdzić, czy ja to ja, no ale może być tak, że moje hasło ma znajomy, bo nie wiem, na imprezie przypadkowo podałem, zobaczył, jak wpisywałem, zaloguję się, no i nie mam nad tym żadnej kontroli, nie mogę stwierdzić, czy dam mu dostęp, czy nie. I w tym momencie pojawia się weryfikacja dwuetapowa, czyli dodatkowy jeszcze jeden krok, w którym musimy potwierdzić naszą tożsamość. Jak to działa? No i tutaj są trzy główne metody. Jedną z nich jest nasz numer telefonu, ponieważ wtedy dany portal, serwis, aplikacja wysyła nam SMS-a z kodem, który musimy wprowadzić.
Zazwyczaj te kody są ograniczone czasowo i dopiero jeżeli ten kod, który został wysłany i został wprowadzony, się zgadza, możemy się zalogować. Drugim bardzo popularnym sposobem jest e-mail. To samo, co było z kodem na SMS-a, na numer telefonu, tylko po prostu tutaj przychodzi nam na e-maila. I ewentualnie trzeci sposób, z którego też coraz większa liczba aplikacji korzysta, to jest po prostu osobna aplikacja na przykład na naszym telefonie. Jest tak na Steamie. Jeżeli macie ustawioną weryfikację dwuetapową na Steamie i chcecie się zalogować, to na waszym telefonie pojawi się komunikat z kodem, który musicie podać, żeby zweryfikować to logowanie. Jest to czasem upierdliwe. Faktycznie, szczególnie jeżeli na przykład, nie wiem, zmieniliśmy komputer, logujemy się na nowych urządzeniach albo po prostu wyczyściliśmy dane przeglądarki, ale uwierzcie mi, gdybym miał to ustawione na Netflixie, chociaż nawet w sumie nie wiem, czy jest, ale gdybym miał to ustawione na Netflixie, nie musiałbym wykonywać telefonu i męczyć się i martwić się przede wszystkim, że stracę swoje konto, za które normalnie płacę. Jeżeli chodzi o moment, w którym musimy potwierdzić drugi raz tą naszą tożsamość, to to już zależy od aplikacji, portalu, od ustawień. Najczęściej jest tak, że po prostu przy nowych logowaniach, czyli załóżmy, nie wiem, mam nowy komputer, nowy telefon, tak jak mówiłem wcześniej, chcę się zalogować na Facebooka, wtedy muszę potwierdzić. Ale załóżmy, są portale czy aplikacje, które mają wrażliwe dane, albo po prostu mają takie zabezpieczenia, że za każdym razem musimy podawać ten kod. To już jest w większości raczej niezależne od nas, a od strony. I z tym właśnie się chyba wiąże największy minus dwuetapowego uwierzytelniania, czyli czas. Normalnie musielibyśmy wpisać tylko e-mail, hasło i jesteśmy zalogowani. No a tutaj w zależności, tak jak mówiłem wcześniej, od ustawień serwisu, musimy wrzucać jeszcze ten kod potwierdzający, który może przyjść na SMS-a, na maila. Czasami są też sytuacje takie, że na przykład ten kod gdzieś się zawieruszy, albo nie chce przyjść, albo na mailu wpadnie nam do złego folderu, do folderu spam często wpadają te kody. No niestety to jest ten minus, który musimy zaakceptować. W sensie nie musimy, aczkolwiek wciąż wydaje mi się, że będzie to na pewno dobry pomysł, ponieważ zobaczcie, co mamy na szali. Stracić dodatkowe pół minuty, minuty na logowanie, czy stracić nasze konto. Jak dla mnie wybór jest prosty, także ja tam, gdzie mogłem, włączyłem sobie właśnie uwierzytelnianie dwuskładnikowe. No i ogólnie, jeżeli nie chcecie do końca mi wierzyć, bo nie wiem, możecie twierdzić, że ja to gdzieś po prostu przeczytałem, albo tak uważam, no spoko, nie musimy się we wszystkim zgadzać, no ale to też nie jest tylko moje zdanie, a zdanie wielu ekspertów, którzy po prostu specjalizują się w bezpieczeństwie w cyberprzestrzeni. No i faktycznie uwierzytelnianie dwuskładnikowe jest ważne, ponieważ zobaczcie, jak ktoś ma nasz e-mail i hasło, to teoretycznie może się zalogować już wszędzie, a to nie jest tak, że my dostajemy informację, hej, twoje dane wyciekły, ten e-mail i ten hasło. Dopóki nie stracimy konta, najczęściej nie dowiemy się o tym, że ktoś jest w posiadaniu naszych danych. Także serio, ten jeden krok, który zajmie nam kilka minut, żeby to ustawić, Może nam zaoszczędzić sporo nerwów i siwych włosów. Jeżeli chodzi o ustawienie tego, to to już jest zależne od platformy. Najczęściej musimy się po prostu zalogować, wejść w ustawienia, poszukać zakładki logowanie i tam gdzieś znaleźć uwierzytelnianie dwuskładnikowe, dodatkowa weryfikacja, logowanie dwuetapowe, różnie to nazywają, ale w większości to polega na tym samym, że będziemy musieli podać drugiego maila, numer telefonu albo zainstalować osobną aplikację, która nam będzie generowała te kody po to, żeby wszystko było o wiele bezpieczniejsze. Jeżeli chcielibyście dokładniej wiedzieć krok po kroku, jak możecie ustawić takie logowanie dwuetapowe w Google, na Facebooku oraz na Twitterze, odsyłam do artykułu, który stanowi bazę tego odcinka. Link macie oczywiście w opisie i tam macie wszystko ładnie krok po kroku napisane. Czyli co? Jak ustawiliśmy uwierzytelnianie dwuetapowe, to jesteśmy bezpieczni, tak? Już nie muszę się martwić. No nie do końca. Niestety w internecie jest mnóstwo fałszywych stron, które są nastawione na wyłudzanie naszych danych. I to wygląda tak, że strona jest bliźniaczo podobna. Może się różnić dosłownie link dwiema literkami, trzema mogą być poprzestawiane czy coś. No i my tam sami logujemy się, podajemy nasze dane, nie wiedząc, że to jest fałszywa strona. No i w tym momencie przydałoby się zabezpieczenie, które też rozpozna, czy logujemy się na prawidłową stronę i w momencie, jeżeli odkryje, że to nie jest ta strona, to zablokuje połączenie i nie wyśle żadnych danych. To małe urządzenie, które przypomina pendrive'a, to jest klucz U2F. Koszt takiego jest od 150 zł mniej więcej nawet do 300-400, w zależności od tego, czy ma działać tylko na Windowsie, czy ma działać też na urządzeniach mobilnych, jakie są porty i tym podobne. Ale ogólnie generalna zasada działania jest taka, że zastępuje nam ten drugi etap weryfikacji, stając się nim samym. Jak to wygląda? Loguję się na stronę, podaję e-mail, hasło, wkładam klucz do USB i wtedy on od razu odszyfrowuje to i pozwala mi na zalogowanie. Jest to bardzo wygodne, bezpieczne rozwiązanie. No i jedyny sposób, żeby tak naprawdę to nie zadziałało albo żeby było to groźne, to jeżeli go zgubimy. Aczkolwiek jeżeli na przykład on będzie tylko u nas w domu albo przypniemy go sobie do kluczy, powinien być w miarę bezpieczny. Dajcie znać w komentarzach, czy wiedzieliście o tych kluczach U2F i czy może chcielibyście, żebym Wam nieco więcej o tym opowiedział, przedstawił jakieś konkretne modele, ich plusy, minusy oraz ceny, jak to wygląda. Słuchajcie, ja nie będę Wam zabierał więcej czasu, także miłego tygodnia i taka prośba ode mnie do Was. Jeżeli nie macie uwierzytelniania dwuskładnikowego, to sprawdźcie, czy możecie je dodać i jak tak, to zróbcie to. Naprawdę, podziękujecie mi później. Na razie.